Hej, witajcie! Mamy dzisiaj niedzielę. Zaczynam nagrywać weekly vloga, no więc zaczynamy od niedzieli. Dzisiaj jest taki rodzinny dzień, więc jedyne co to przychodzę Wam pokazać mój prezencik, jaki dostałam od Michała. Wrzuciłam Wam na Instagram zdjęcie tej torebeczki i zasypałyście mnie pytaniami, co jest w środku. Słuchajcie, dostałam przepiękny prezent od mojego najlepszego męża, który czasem o mnie myśli, co jest, wiecie, bardzo miłe i takie prezenty cieszą dwa razy bardziej. Tak wygląda pudełeczko i w środku są dwie przepiękne bransoletki. Jedna taka bardziej na co dzień moim zdaniem, jedna bardziej taka wyjściowa. Już Wam pokazuję, co jest w środku. Może najpierw Wam pokażę tę taką bardziej wyjściową, że tak powiem. Ona jest taka cała, widzicie, w cyrkoniach. Ja na co dzień nie noszę takiej biżuterii, ale brakuje mi też takiej delikatnej bransoletki, kiedy ubieram się bardziej elegancko, jest to jakieś wyjście, czy na imprezę, czy na jakieś rodzinne spotkania i potrzebuję czegoś takiego bardziej eleganckiego, błyszczącego. Także taka bransoletka przepiękna, cała srebrna. Jeżeli Wam wpadła w oko, a lubicie też różowe złoto, to z tego, co tam spojrzałam na stronie internetowej, jest ona również w wersji w różowym złocie, także coś takiego. I druga bransoletka już moim zdaniem jest taka bardziej na co dzień, coś co będzie mi też pasowało do takiego mojego codziennego stylu, czyli wiecie, dżinsy, jakieś bluzy, superstary, swetry, aczkolwiek to nie oznacza, że ona nie jest taką bransoletką bardziej wyjściową i nie będzie pasowała również do bardziej eleganckich outfitów. Zobaczcie, ta bransoletka jest takich jakby kółeczek, ogniw, <laughs> które przypominają łańcuch, o. I tutaj na środku jest takie kółeczko w kolorze różowego złota, co bardzo mi się podoba, ponieważ będzie ładnie współgrało i pasowało do mojego zegarka, gdzie koperta jest właśnie w kolorze rose gold. Także coś takiego. Jeżeli chodzi o tą bransoletkę, to tą bransoletkę możecie sobie też personalizować, dlatego że to kółeczko Michał właśnie dokupił, żeby tutaj był taki element różowego złota. Można sobie dokupić również w takim kolorze jakby platyny, czegoś takiego bardziej stalowego, albo złotego, jak dobrze pamiętam, bądź srebrnego. I tutaj co któreś to ogniwo, ono jest odpinane i możecie sobie wymieniać te ogniwa na coś kolorowego, coś właśnie z charmsem. Te ogniwa mają jakby takie Wiszące charms, ja zawsze na to mówię dędałki, jeżeli chodzi o taką klasyczną Pandorę. Jak wiecie, ja właściwie większość biżuterii mam z Pandory albo z Tous. Uwielbiam te dwie marki, jeżeli chodzi o biżuterię. Cenię sobie również taką oryginalność tych wszystkich produktów, designerskość moim zdaniem, jak również też jakość wykonania. Także ta bransoletka dla mnie taka właśnie na co dzień. Zaraz ją sobie przypnę i podoba mi się też to, że to zapięcie jest bardzo wygodne. Nie wiem, czy mi się tutaj tak sfokusuje. O, tutaj jest taki, widzicie, duży klips do zapinania, więc spokojnie z dłuższymi paznokciami i samodzielnie damy sobie radę, żeby zapiąć tą bransoletkę, bo niestety, jak wiemy, <laughs> samemu trudno zapinać takie rzeczy, zwłaszcza jeszcze jak się ma paznokcie. Dobra, czekajcie, próbuję, żeby nie było tak, że chwalę <laughs> dzień przed zachodem słońca. Udało się, zobaczcie, przepięknie wygląda i będę ją nosić tutaj na lewej ręce razem z tą moją tradycyjną Pandorą, więc tutaj na tej jednej ręce coś zadzieje się w kolorze rose gold, no i na drugiej ręce jest ten zegarek, więc to wszystko będzie ładnie ze sobą współgrało. Chciałam jeszcze na szybko pokazać mój niedzielny outfit, także taka czarna baza, czarne dżinsy, czarne buty, te nowe z Zary. Są mega wygodne, mega fajne są te buty. Polecam, jeżeli się zastanawiacie nad takimi mokasynkami, <laughs> dobrze mówię, to naprawdę Wam polecam. Nie są drogie w porównaniu do innych marek, są skórzane, mają taką bardzo wygodną, miękką podeszwę, wygodnie się chodzi, są na takim lekkim podwyższeniu, więc naprawdę bardzo wygodne buty. Czarne dżinsy z Reserved, czarny top, więc taka czarna baza i na to ten różowy, taki mocno fuksjowy sweter, cardigan z Sinsaya. Bardzo go lubię, powiem Wam, że zostawiłam go, bo naprawdę kolor jest rewelacyjny. Właśnie taką czarną bazę można fajnie ożywić tylko takim sweterkiem. No i tak, wiecie, no nie wiem, różowy październik, więc potrzeba różowego koloru. Czekam też na komentarze pod mierzymy, które się dopiero ukaże we wtorek, co też z mojego różowego mierzymy zostawić. Więc ja tak wyglądam. Ubrałam jednak te kolczyki, które dostałam na urodziny od Michała. Bardzo je lubię. To są pierwsze takie moje kolczyki, które nie są, wiecie, na te wtyczki, wkrętki, czy jak to się mówi, tylko takie wiszące. I zarówno do spiętych włosów fajnie wyglądają, jak i do rozpuszczonych. Także naprawdę super. Mamy w ogóle dzisiaj przepiękną pogodę. Szkoda, że wczoraj nie było takiej pogody, kiedy wybieraliśmy się na spacer po parku, po lesie, no ale trudno. Że dzisiaj pewnie wyciągnę mamę, pójdziemy na jakiś spacer z pieskami, więc ubieram jeszcze mój płaszcz, bo potem już może być chłodno. Do tego torebka z DKNY, ta skórzana, taka mała, wiecie, żeby się telefonik zmieścił. O!
O, ucięłam sobie głowę, ale chciałam Wam pokazać cały outfit. Więc ja tak wyglądam, no i my się zbieramy. Koniec pracy na dzisiaj i zabrałam tego mojego małego przyjaciela i jedziemy do parku na spacer. Jest dzisiaj taka piękna pogoda, słuchajcie, jest 21 stopni, przepiękne niebo, czyste, żadnej chmurki, słoneczko. Jest taka, wiecie, prawdziwa polska złota jesień, więc szybko skoczyłam w dresik i jedziemy sobie po... Jest tak pięknie, nikogo tutaj nie ma, zobaczcie. Pusto. <laughs> Zero człowieka. Można sobie na spokojnie pospacerować, pomyśleć, pochillować. Michał znowu wyjechał na cały tydzień, więc wraca dopiero w piątek, więc my sobie sami czas organizujemy, nie Myszko? <laughs> Jest pięknie. Taka pogoda, taka złota jesień. Mogę codziennie na spacery chodzić. <laughs> Eduncio też. Powiem wam, że fajne jest to, że Eddie jest takim małym pieskiem, joreczkiem, które z założenia też nie lubią takich długich spacerów. A Eddie jest właśnie takim psem spacerowym, że bardzo lubi. Możemy spokojnie jeździć gdzieś dalej, gdzieś w góry nawet pójść sobie z nim, więc super. Zawsze mi się marzyło mieć takiego psa właśnie, z którym można iść na spacer do lasu, do parku, a nie tylko, wiecie, tutaj pod blokiem na szybki spacerek i do domu. Więc Eddie, mimo tego, że jest psem o wyglądzie psa kanapowego, absolutnie nie jest. Jest typowym spacerowym terierem. Nic nie nagrywałam, o, bo dopadły mnie takie ciężkie dni kobiece, że poszłam spać po 20 z nadzieją, wiecie, że prześpię ten ból i to złe samopoczucie. Ostatnia godzina, którą widziałam na zegarku, była 3:48, kiedy wstawałam po trzecią tabletkę przeciwbólową, także słuchajcie, nie wiem, tak mnie poskładało, jak już dawno nie. Więc zrobiłam sobie właśnie popołudniową kawę, w pracy wypiłam chyba 3 kawy, żeby się postawić na nogi. A też pogoda dzisiaj jest taka, wiecie, wieje, deszczowo, jest taka dzisiaj typowa jesień, 10 stopni jest, słuchajcie, masakra. I jak patrzyłam na prognozę pogody, no to niestety te piękne 20-stopniowe, słoneczne, takie jesienne dni chyba raczej za nami, szkoda, bo liczyłam na to, że ten cały tydzień, kiedy Michała nie ma, jednak Pójdziemy z Edim jeszcze na jakieś fajne spacerki do parku, do lasu. No ale nic, nieważne. W ogóle mamy awarię w domu, słuchajcie, mam tu totalny rozpierdziel i żałuję bardzo, że dzień wcześniej nie puściłam zmywarki. Miałam puścić zmywarę, właśnie tak mnie połamało i stwierdziłam, że nie, już mi się nie chce, poszłam spać i w ogóle. I to jest taka zawsze dla mnie nauczka, ja zawsze wszystko odkładam, słuchajcie, a nie dzisiaj, jutro, jutro. I się okazało, że pękła rura w ogóle w pionie tutaj u nas w kuchni, nie mamy wody. I właściwie tylko skuli nas, nie mogą nam tego naprawić szybciej niż dopiero po weekendzie, no bo Michała nie ma, ja sama nie odsunę tych mebli, w ogóle też nie wiem, czy nie czeka nas tutaj jakaś demolka. Mamy meble pod zabudowę, tutaj będą, wiecie, wymieniać rury, no w ogóle grubsza akcja. Dobrze, że nas w sumie nie zalało, nic się nie wydarzyło i że, wiecie, nie okazało się, że wracam do domu, a Eddie w stroju <laughs> płetwonurka, bo już się tak potem śmialiśmy z Michałem. No ale cóż, zdarza się. No i wiecie, mam pełną zmywarę, którą miałam puścić, jak wrócę do domu. Mam pełen zlew, w ogóle mam masakrę w domu. Nie wiem, czemu tak jest. Znaczy wiem, czemu tak jest, ale jak nie ma Michała, to mam jakiegoś lenia, słuchajcie, i dopuszczam do takiego stanu, że jest mega bałagan i potem też sprzątam, ale mam też taką satysfakcję wtedy, że wiecie, jest tak przed i po, że jest tak wysprzątane. A też nikt mi jakby, wiecie, nie ma ludzi, że jest bałagan, nikt mi nie wchodzi w drogę podczas sprzątania, no i nie wiem, no tak jakoś już mam. No, także taka awaria, słuchajcie, więc czeka nas też rozpierdziel w kuchni, remont, nie wiem w ogóle, co nas czeka. Nie wiem, planowałam remont kuchni, słuchajcie, ale tak najszybciej za 2 lata. No ale nie wiem, mam nadzieję, że skończy się to tylko nad odsunięciem lodówki, bo tutaj właśnie mamy taki komin. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa, na Śląsku się na to mówi szachta, tak? Dobrze to mówię? I w tym idą, wiecie, wszystkie rury, jakieś tam wentylacyjne, właśnie jakaś woda, no jakieś takie w ogóle wszystkie rzeczy. No i muszą tam wymienić właśnie te rury, przez w ogóle wszystkie piętra. A wina to jest na pewno sąsiada, który się, słuchajcie, remontuje. Wam nieraz powtarzałam, że oni się już remontują, słuchajcie, z pół roku. To jest takie samo mieszkanie jak nasze, które ma 40 metrów. Non-stop widzę, że wynoszą gruz, burzą jakieś ściany, noszą jakieś cegły, więc ja się po prostu cały czas już teraz śmieję, że oni wyburzyli to mieszkanie na tym 6. piętrze, wybudowali na nowo, a teraz w ogóle budują tam dom. <laughs> Bo nie wiem, ile można aż tak, wiecie, kuć i tak dalej przez pół roku. No więc tak, ja kochani właśnie w planach mam dzisiaj, w ogóle nawet nie chce mi się jeść, nawet nic nie jadłam, tyle co zjadłam w pracy, zrobiłam sobie teraz tą kawę i jadę do galerii, jadę oddać moje zamówienie z H&M. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze pod mierzymy. Zdecydowałam się zostawić w końcu tylko i wyłącznie ten fajny różowo, taki fiołkowy kolor. Tam któraś z Was mi pisała, że to jest taki fiołkowy róż, czy liliowy róż, coś takiego, zgadzam się, właśnie to jest taki kolor, który bardzo mi się podoba, ma super skład. Nie był jakiś mega drogi ten sweter, porównując jakby jego cenę z cenami swetrów takich poliestrowych i wiecie, z takim plastikowym, jak ja to mówię, składem. A resztę oddaję. Więc jadę sobie to dzisiaj ogarnąć, bo nie mam weny na nic. A jak wrócę, to po prostu muszę wziąć te wszystkie brudne rzeczy i umyć to w wannie.
Ale szukając jedynych pozytywów całej tej sytuacji, lepiej, że rura, wiecie, pękła w pionie kuchennym, a nie w pionie łazienkowym, bo łatwiej jest umyć naczynia w wannie, niż siebie wykąpać w zlewie albo <laughs> zrobić jakieś pranie. No właśnie, więc z praniem dzisiaj też nie będę czekać, też sobie puszczę wieczorem pranie, bo kto wie, może jutro się okaże, że pion łazienkowy też nie działa. <laughs> Masakra. Myję te naczynia w wannie, słuchajcie, porażka, masakra. Umyłam już połowę naczyń, będę sobie teraz myć na bieżąco, żeby się znowu tyle nie nazbierało. Ale powiem Wam, że po tygodniu bez Michała stwierdzam, że jednak brakuje mi męża, wiecie? I najbardziej męża mi brakuje właśnie w myciu naczyń, w wynoszeniu śmieci, bo to są takie dwie czynności, których nienawidzę robić. Mogę robić mnóstwo innych rzeczy, nawet prasować, ale nie wiem, o co mi chodzi, ale nienawidzę wyrzucać śmieci, słuchajcie. Dajcie znać, czy też tak macie. Ale dzisiaj wyniosłam śmieci z 2 <laughs> dni i powiem Wam, że jakoś taka, czułam się zagubiona.
Ja przyszłam Wam pokazać mój outfit, bo właśnie się wybieram do banku pozałatwiać kilka spraw. Ale pamiętacie, ten sweter na pewno zmierzymy z H&M i wtedy mierzyłam dla Was M-kę i później Wam mówiłam we vlogach, że wymieniłam go jednak na L-kę z uwagi na takie zbyt krótkie rękawy. Ale bałam się tej takiej, wiecie, obszerności i oversize'owości tego swetra, ale właśnie chciałam Wam pokazać, że nie ma się co bać. Ogólnie ten sweter ma być taki mega duży. I powiem Wam, że nawet bardziej mi się podoba, że on jest taki większy. Jest też troszeczkę dłuższy, jeżeli chodzi o ten rozmiar L, więc do leginsów, tak jak dzisiaj, super to wygląda. I powiem Wam, że trochę się też obawiałam tego, że on jest takim gryzącym swetrem, ale zobaczcie, pod spodem nie mam nic, mam po prostu podkoszulek z krótkim rękawem i to w ogóle niby jest gryzące, ale powiem Wam, to jest takie miłe, a to takie, wiecie, gryzące coś <laughs> w tym swetrze, które jest, powoduje, że jest mega ciepło. Uwielbiam ten sweter, jest po prostu cudowny. No i tak, taki makijaż. Dzisiaj bardziej postawiłam na makijaż ust, zrobiłam sobie konturówką, zrobiłam sobie jakąś taką pomadką nudziakową, takim błyszczykiem bardziej. Na twarzy mam Fenty Beauty podkład, Fenty Beauty ten bronzer w kremie. Pytałyście się mnie, jaki mam kolor, bo chyba zapomniałam Wam powiedzieć, jak pokazywałam Wam te kosmetyki. Kolor tego bronzeru to 05 Teddy, kolor idealny. No i tak, rzęsy tylko pomalowałam. I do tego mam leginsy, muszę Wam dać trochę niżej. I zobaczcie, w ogóle ubrałam sobie tak skarpetki, które jakby wystają tak specjalnie, jakby na leginsy i one są w takim złamanym kolorze, takiej złamanej bieli, takim ecru, idealnie ten sam kolor, który jest tutaj na paskach. I do tego super stary No i powiem wam, że fajnie to wygląda. Tak trochę z takim, wiecie, klimatem. I do tego ubieram płaszcz, bo słuchajcie, dzisiaj jest piękna pogoda, ale jest mega zimno. W ogóle jak rano poszliśmy z Edim na spacer, to było, nie wiem, chyba z 3 stopnie i tak na szybko, wiecie, zarzuciłam tylko kamizelkę puchową na siebie i trochę zmarzliśmy. Edi też szybko przebierał nóżkami. W ogóle wody teraz nie mamy w całym mieszkaniu. W kuchni to już wam mówiłam, że jest awaria i nie wiem, czy coś robią, czy coś się dzieje, ale dobrze, że zdążyłam rano włosy, słuchajcie, umyć. Bo nawet w łazience nie mam wody, więc muszę podjechać też do jakiejś Biedronki, kupić jakąś najtańszą wodę, żeby było chociaż czym ręce umyć. I mam nadzieję, że to jest tylko jakieś tymczasowe i że włączą tą wodę, bo jak nie będzie, to chyba kiedy wam mówiłam, znaczy w tym vlogu, ale mówiłam wam chyba w środę, że dobrze, że w łazience mamy wodę, bo można się wykąpać, no i wiadomo, no i nie mam. Do tego torebka, ta DKNY, ta malutka, bardzo ją lubię, bo ona, wiecie, mieści najbardziej potrzebne rzeczy. A minus właśnie płaszcza jest taki, że tu o wszystko się można zahaczyć. I słuchajcie, taki płaszcz to jest w ogóle totalny must have, więc jeżeli nie macie jeszcze płaszcza typu trench, to koniecznie musicie sobie kupić, bo super to wygląda właśnie, o tak, do swetra, do skarpetek, <laughs> do dresów. Powiem wam, że noszę po prostu cały czas ten płaszcz. Jest fajny, taki gruby, sztywny, nie przepuszcza wiatru, więc przy tym też jest w miarę ciepły. No i zobaczcie, te rękawy też nie wyglądają tak źle, jak coś już, wiecie, w takim okresie jesiennym jakiś sweter nam wystaje, a znowu jak jest mega ciepło, to sobie też podwijam te rękawy i nie jest tak źle z uwagi na moje długie ręce. Dobra, kochani, lecę, także widzimy się później. Patrzcie, kto wrócił. <laughs> I zabrał na pizzę.
No.
Jesteśmy w naszej ulubionej pizzerii w Zabrzu. Polecamy wam gorąco i zawsze, zawsze mówimy, że o, tu dobra pizza, tam dobra pizza, ale jednak w Trattorii tak, najlepsza.
Ale to najlepsze.
I co? Zamawiamy jedną na pół, pamiętaj.
Tak.
<laughs> Jaką zamawiamy?
Salsiccia.
Tą.
Albo capricciosa, jeżeli chcesz.
To takie w sumie dwie nasze ulubione, to właśnie taka z kiełbaską i jeszcze była capricciosa, też jest dobra. Z karczochami też nam smakuje. Więc mąż, cokolwiek nie wybierzesz, to będzie dobrze.
To salsiccia.
Salsicci. Sweter się, słuchajcie, dzisiaj dobrze sprawdza w dzisiejszą pogodę, w ogóle teraz pada i jest tak typowo jesiennie. Mąż, tęskniłeś za mną, tak? Nagrane.
Bardziej niż za pizzką.
<laughs> Bardziej niż za pizzką. To dobrze.
A do picia co bierzemy?
Tak. Ja może jakieś wino? Zaraz sobie zobaczę. Albo herbatkę. Zobaczymy. Bo byliśmy na zakupach jeszcze w Lidlu na szybko i kupiliśmy sobie winko na wieczór.
O, no.
Nie? Mamy winko. I kupiliśmy w ogóle jakieś takie chipsy. Z czego to jest?
Ciecierzyca?
Z cieciorki? Nie wiem, jak wrócimy do domu, to wam pokażę, ale coś takiego dziwnego jestem ciekawa.
Z czegoś dziwnego.
Ma trochę mniej kalorii niż zwykłe chipsy, ale może coś takiego zdrowszego na jakieś takie wieczorne zachcianki do chrupania, nie? <laughs>
Dobrze, no.
Co?
Co jesienne? Czy z miodem?
To herbatka. No to z miodem. Taka już zimowa bym nawet powiedziała herbatka. Wzięłam na pizzę, że coś takiego dorwaliśmy. I to jest jakiś bioorganik, są solone i były jeszcze chili, ale nie chcieliśmy <laughs> ryzykować, więc to jest, z czego to dokładnie jest? O, z soczewicy ryżu i komosy ryżowej z dodatkiem soli morskiej. <laughs> Więc coś takiego na spróbowanie. Czasem jednak są takie zachcianki, wiecie, jakiś Netflix i wtedy fajnie jak wjadą jakieś takie przekąski. I Michał przywiózł z Torunia pierniczki, także mamy dla nas, dla rodziców pierniczki. A, no i jeszcze kupiłam Edunciowi, bo Eduncio też sobie lubi czasem pochrupać. Takie, wiecie, kosteczki. O, i kupiłam takie zwykłe, takie wiecie, sprasowana, wyschnięta skóra chyba to jest. A tu takie z jagnięciny kupiłam. Takich jeszcze nie miał, więc... A co? Niech ma. <laughs> Co tu pani ma dla ciebie? Kosteczkę? O, widzicie? Już. Kostka porwana.
Hop.
A gdzie jest dla mnie miejsce? Hello.
O, do koło kostki się jeszcze zmieścisz.
Słuchajcie, w ogóle mam do polecenia mega zajebisty film. Najszczęśliwsza dziewczyna na świecie. Oglądaliśmy już parę dni temu i też wam wrzucałam na Instagram. Ale wiem, że nie wszyscy z was są na Instagramie, więc naprawdę rewelacyjny film, prawda? Nawet tobie się podobał.
Bardzo fajny, tak.
Tak.
No bo taki dreszczyk tam był.
No taki był, że się wydawało na początku, że takie będzie
Może nie aż jakiś taki bardzo ciekawy. Nie był taki moment, że tak się trochę to rozkręcało, ale jak się już rozkręcił. Mega fajny film, naprawdę bardzo fajny. Nowy 2002 rok, tak, z tego roku. I powiem wam, że ostatnio w ogóle na tym Netflixie, żeby trafić na jakiś fajny film, bo zawsze przeczytamy opis, a potem odpalamy, a tu się okazuje, że to jakieś Meksiko albo Wenezuela, <laughs> albo coś takiego.
Mhm.
A ten naprawdę fajny film z fajną obsadą, więc gorąco wam polecam. Taka perełka z Netflixa, bo jest ich już coraz mniej, szczerze mówiąc.
No, ale wchodzą jakieś nowe, więc...
Najadłam się, słuchajcie, pizzą, ale dobrze mi z tym.
Mi też, jak zawsze.
Jutro mamy plan. Michał na siłownię, ja moja siłownia w domu.
Tak.
Mam nadzieję, że plan wyjdzie. Nie?
Trzeba trochę poćwiczyć. Wrócić do formy.
Tak, do formy. Oh.
O! <laughs>
<laughs> Także my się zabieramy za też jakiś Netflix, więc jak będzie coś znowu fajnego, to wam polecimy, nie?
Pewnie.
Ucięłam ci głowę.
Zobaczymy. Recenzję zrobimy.
Dobra, kochani, także my się cieszymy sobą po tygodniu rozłąki.
Tęskniłaś?
No tęskniłam.
No.
Mówiłam, że tęskniłam, bo nie miał kto śmieci wynosić i kto umyć naczyń.
No.
No, także trzymajcie się ciepło. Widzimy się w kolejnym vlogu. Pa, pa.
Pa.